Chciałem dzisiaj porozmawiać z Tobą o stopie zwrotu. Dlaczego jest to ważne, jak to liczyć, po co to komu i jak ważne jest to w Twoich inwestycjach. Generalnie chodzi o to, że wybierając jakąkolwiek inwestycję, powinieneś kierować się stopą zwrotu, dlatego że jest to miernik, który pokaże Ci, jak bardzo opłacalna jest dana inwestycja. Jak to liczyć? To bardzo proste. Jest to suma Twoich rocznych przychodów podzielone przez wszystkie koszty, które poniosłeś na daną inwestycję. I teraz stopy zwrotu z najmu w różnych krajach zachodnich wahają się od dwóch do trzech procent. W Warszawie jest to cztery do pięciu procent, natomiast jeżeli robisz najem w sposób dobry, profesjonalny i dobrze ułożony, osiągniesz stopę zwrotu między osiem a nawet czasem dwanaście procent stopy zwrotu. Innymi słowy, kupiłeś coś za sto tysięcy złotych, dwanaście tysięcy złotych wpadnie Ci z powrotem do kieszeni w ciągu roku. Jest to miernik atrakcyjności takiej inwestycji. Dzięki stopie zwrotu, czyli R O I, Return on Investment, jesteś w stanie porównać sobie różne inwestycje. Jeżeli zakup pięćdziesięciometrowego mieszkania pozwoli Ci zarabiać dwa tysiące złotych miesięcznie, a zakup sześćdziesięciometrowego mieszkania trzy tysiące złotych miesięcznie, to nie wiem, czy widzisz, ale z tych proporcji dwa tysiące do pięćdziesięciu i trzy tysiące do, do sześćdziesięciu, to jakoś tak może nam się wydawać na oko, że te trzy tysiące do sześćdziesięciu to jest więcej, tak w proporcji, prawda? To jest akurat prosty przykład, ale są takie, które są trochę bardziej zagmatwane i czasem różnica wychodzi naprawdę malutka. Na przykład z jakiejś inwestycji możesz mieć osiem i pół procent stopy zwrotu, a, drugi, a z drugiej dziewięć procent. Jeżeli jeszcze uzupełnisz, y, strategie podatkowe, które możesz do tego użyć i wyjdzie na to, że inne podatki będziesz płacił tu i tu, to na końcu musisz sobie to przeliczyć, co tobie się bardziej opłaca. Pamiętaj jednak, że stopa zwrotu powinna być odpowiednio liczona, w sensie w odpowiednim horyzoncie czasowym. Inwestorzy mają tendencję do tego, żeby liczyć stopę zwrotu w stosunku rocznym. I to jest jak najbardziej prawidłowe. Równocześnie zapominają, że powinni również brać pod uwagę długość trwania tego projektu, czyli policzyć stopę zwrotu w trakcie całego tego projektu. Co mam na myśli? Chodzi o to, że jeżeli zrobisz coś z bardzo tanich materiałów, to będziesz miał stopę zwrotu tak zwaną degresywną, czyli Powiedzmy, że w pierwszym roku osiągniesz stopę zwrotu dziesięć procent, ale w drugim, trzecim, czwartym i piątym będziesz osiągał coraz gorsze wyniki i okaże się, że po dwóch, trzech latach musisz coś poprawić, odmalować, odświeżyć, gdzie nie tylko poniesiesz dodatkowy koszt, ale jeszcze spadnie Ci przychód. To wszystko spowoduje, że stopa zwrotu powiedzmy może w pierwszym roku będzie dziesięć procent, ale już w trzecim tylko siedem procent. Nie chcemy takiej sytuacji. Dużo lepiej jest założyć daną stopę zwrotu na czas typu siedem do dziesięciu lat i tak zrobić to mieszkanie i tak to skalkulować, aby stopa zwrotu była maksymalna, ale w tym okresie czasu. Można to osiągnąć w ten sposób, że nasze mieszkanie po prostu się nie degraduje, jest atrakcyjne dla najemców i jesteśmy po prostu w stanie się zabezpieczyć przed tym spadkiem. I większość inwestorów nie patrzy w tak dużym horyzoncie czasowym, co jest błędem. Stopa zwrotu, czyli Return on Investment, liczy się to w ten sposób. Wyobraź sobie, piszę tutaj R O I równa się zysk w ciągu roku z danej inwestycji podzielone przez łączną sumę kosztów, czyli zakup plus remont plus wszystkie koszty około kredytowe, czy też choćby em, związane z notariuszem, P C C i wszelkimi opłatami. Powiedziałem już, że stopa zwrotu jest podstawowym miernikiem do oceny atrakcyjności inwestycji. Jeżeli ktoś inwestuje na oko, na czuja, czy jakkolwiek mu się to wydaje, to profesjonalny inwestor błyskawicznie często jest w stanie zorientować, że dana inwestycja nie została zrealizowana z punktu widzenia stopy zwrotu, ponieważ będzie widział marnotrawstwo w kilku miejscach i to drobne marnotrawstwo i to czasem drobne błędy na początku mogą się skumulować do takiego poziomu, że zamiast dziesięć procent stopy zwrotu będziesz miał tylko pięć procent. Stopa zwrotu wpływa również na wartość nieruchomości. No bo wyobraź sobie, masz pięćdziesięciometrowe mieszkanie i zysk z tej nieruchomości jest dwa tysiące miesięcznie. Rocznie to dwadzieścia cztery tysiące złotych. I teraz, jeżeli stopa zwrotu z mieszkania, o której Twoja wymarzona byłaby dziesięć procent, oznacza to w dużym skrócie, że za to mieszkanie maksymalnie zapłacisz dwieście czterdzieści tysięcy złotych ze wszystkimi kosztami dookoła. A teraz wyobraź sobie drugie mieszkanie, takie samo, identyczne, jeżeli chodzi o metraż i bardzo podobny rozkład, ale jesteś w stanie zrobić tam pewne update'y, które pozwolą Ci wynajmować to za cztery tysiące złotych miesięcznie. I to, uwierz mi, na rynku nieruchomości jest jak najbardziej spotykane.
I jeżeli cztery tysiące miesięcznie da czterdzieści osiem tysięcy w skali roku, to dziesięć procent, jeżeli to te, inaczej, to jeżeli przy założonej stopie zwrotu dziesięć procent, liczy się to w ten sposób, że czterdzieści osiem tysięcy złotych stanowiłoby dziesięć procent wartości inwestycji, czyli sto procent, czyli cena całego mieszkania wynosiłaby już czterysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Zwróć uwagę, takie samo mieszkanie, taki sam metraż, w inny sposób wynajmowane na stopę zwrotu. Zwróć uwagę, jaka jest ogromna różnica w wartości. Żaden rzeczoznawca, żaden bank nie liczy w ten sposób, dlatego że w ten sposób kupuje się i sprzedaje nieruchomości komercyjne, a nieruchomości mieszkalne wycenia się w Polsce metodą porównawczą. My jako inwestorzy liczymy sobie to po dochodzie zupełnie tak, jak w nieruchomościach komercyjnych. Dla kogo ważna jest stopa zwrotu? Stopa zwrotu ważna jest dla wszystkich inwestorów, nie tylko tych aktywnych, którzy wykonują później pracę w danej inwestycji, ale także dla tych pasywnych, tych kapitałowych, którzy to finansują. Dlatego, że stopa zwrotu jest taką funkcją, taką informacją, która pozwala e, ocenić, jak bardzo atrakcyjna jest nieruchomość i dana inwestycja i ile można na niej zarobić. Jeżeli dzisiaj chcesz kupić mieszkanie na wynajem i zastanawiasz się, jaka stopa zwrotu będzie atrakcyjna, niestety nie ma jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ zależy to po pierwsze od czasu, w którym to oglądasz, dlatego że Polska jako kraj, jako rynek się rozwija i stopy zwrotu będą maleć. Druga sprawa, zależy, w jakim jesteś mieście, dlatego że w Warszawie masz jedne z najniższych stóp zwrotu w Polsce z najmu, dlatego że ceny nieruchomości są najwyższe. A jeżeli byś spojrzał na Łódź, która jest obok, która jest niedowartościowana, ona ma dwa razy większe stopy zwrotu. Stąd zależy to od miejsca, w którym jesteś. Aby to w miarę precyzyjnie określić, wystarczy zapytać osoby, które się tym zawodowo zajmują, na jakie stopy zwrotu by inwestowali i jakie są atrakcyjne. Nie mówię o pośrednikach czy zarządcach, którzy pracują w nieruchomościach. Mówię o tym, żebyś zapytał się osoby, która inwestuje w nieruchomości w sposób zorganizowany i w sposób planowy, strategiczny i jest w stanie się z tego w jakiś sposób utrzymać. Mam nadzieję, że wyniosłeś z tego, co powiedziałem, coś dla siebie. Jeśli podobało Ci się to, napisz proszę mi w komentarzu, co to było i czego potrzebujesz więcej, żebym nagrał następnym razem.